Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w czwartym odcinku po prostu Ultimate Team. E, gracze się jeszcze nie sprzedali, ale mam sto pięćdziesiąt ko-, sto pięćdziesiąt FIFA Points. Chciałem zobaczyć, czy będę miał szczęście w paczce. E, wysłałem jednego es em esa i miałem na paczkę. Jej! Co w paczce? Tym, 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 tym. Jakiś Koreańczyk z niskim pace'em. E, tylko ten Ilmar był w miarę spoko. Zmiana pozycji z lewego skrzydła na lewe, lewą pomoc. E, także to, to tylko sobie zachowam. Oczywiście kontrakty, e, i kondycję też. E, Koreańczyka na Quixel, e, drugiego Agazi też na Quixel. E, wystawię tylko Ilmaza, e, no i resztę wysyłam do klubu. Mm, zawsze jest warto sprawdzić sw-, wasze szczęście w paczkach, e, i takie też właśnie sprawdziłem. Niestety go nie miałem. Ale miałem szczęście chwilę później, gdy na aukcji za dziesięć tysięcy końców w pięćdziesiątej dziewiątej minucie czterdziestej piątej sekundzie znalazłem Gabończyka Aubameyanga. Najtańszy wtedy chodził po dwadzieścia tysięcy. E, teraz, e, gdy oglądacie ten film, pewnie jego cena waha się w-, między dwadzieścia pięć tysięcy plus. E, wystawiłem go za dziewiętnaście tysięcy pięćset, więc po odcięciu tego, e, E A Tax, e, miałem około dziewięć tysięcy profitu. E, no i całkiem, całkiem nieźle. Jak widzicie, e, tutaj mam jeszcze na aukcji Piszczka, e, sprzedałem Cz-, Petra Czecha, sprzedałem Songa, sprzedałem Younga, sprzedałem Ilmaza, e, i, e, sprzedałem tego, e, srebrnego gracza napastnika, e, z, z Ke-, z Getafe. Także, e, całkiem nieźle. Tutaj jeszcze wam pokazuję, że tego Aubameyanga za sto kupiłem, e, za sto, za dziesięć tysięcy, Piszczka za czternaście, e, także małe profity małymi profitami oraz chciałem s-, sprawdzić, czy opłaca się otwierać brązowe paczki. Jak wiadomo, kontraktów teraz za bardzo nie spre-, nie sprzedamy brązowych, ale trafiłem gracza, którego wystawię na pewno za dwieście. Lewy pomocnik sześćdziesiąt cztery overall, całkiem, całkiem pysznie. Do tego, e, angielski zawodnik, e, strój Wisły Kraków, też myślę, że ka-, jakiś tam, e, e, kibic Wisły na pewno na taki strój się skusi. E, no i, i już nic więcej nie było ciekawego, oczywiście wszystkie kondycje i tak dalej, e, do klubu. Herby też wystawiłem, może coś się jeszcze, e, sprzeda. Jeżeli chodzi właśnie o te brązowe paczki, to, to raczej bym nie polecał ich. E, i, i nie, nie, w tej FIFA moim zdaniem nie będą nic warte przez te kontrakty, przez to, że każdy może, e, tych kontraktów mieć u siebie jak najwięcej, tym bardziej, że teraz na pewno się nie opłaca. Może, może w późniejszym etapie to się odwróci, ale, ale teraz na pewno tak nie będzie. E, tego gracza szukałem jeszcze info o nim i tak dalej. Okazało się, że mogę go sprzedać za dwieście, za tyle wystawiłem i za tyle też, e, chwilę później poszedł. E, szukałem też, e, graczy srebrnych. Jak widzicie tutaj za tysiąc trzysta Bennett, e, srebrny pr-, prawy pomocnik z Premier League. E, najtańszy w, te, w tym momencie właśnie był za tysiąc czterysta, a następnie później był chyba za trzy tysiące, e, więc postanowiłem go kupić i podnieść jego cenę.
Podniosłem jego cenę do dwóch tysięcy dziewięćset, więc prawie ponad dwa razy przebicie jego wy-, wyniosło. Cały czas czekałem na sprzedaż Piszczka i Aubameyanga, ale kupiłem dwóch Błaszczykowskich w pięćdziesiątej dziewiątej minucie za pięć tysięcy, a drugi chyba za cztery i pół tysiąca. W tamtym momencie Błaszczu chodził za dziewięć tysięcy, ten był za dziesięć tysięcy zresztą najtańszy, więc oba, ob, tego kupiłem za, zaraz zobaczymy, za cztery i pół tysiąca, więc wystawiam je pewnie za dziewięć i pół, no i <laughs> powinien się sprzedać bardzo szybko, albo za dziewięć, zaraz zobaczymy za ile go, go wystawiłem, tak, za dziewięć i pół, a drugiego Błaszcza też pewnie za dziewięć i pół, tylko za ile go kupiłem też za cztery i pół tysiąca, więc bardzo fajnie się udało. Jeżeli na tą czy czterdziestą, nie, czterdziestą, na pięćdziesiątą dziewiątą minutę pójdziecie i zobaczycie naprawdę dobry deal, to kupujcie. Znowu kupiłem Błaszczykowskiego, tym razem za osiem tysięcy i znowu wystawiłem za dziewięć i pół tysiąca, więc kolejny tysiąc zysku. Naprawdę sprawdzajcie sobie jednego gracza, czyli bierzecie sobie Błaszczykowskiego, wpisujecie maksymalną cenę kup teraz, powiedzmy dziesięć tysięcy. Jeżeli widzicie, że jest najtańszy za dziesięć tysięcy, a drugi jest powiedzmy za osiem tysięcy, jest ich tylko dwóch, od razu kupujcie tego za osiem tysięcy, wystawiajcie go za dziewięć i pół, zawsze ten tysiąc zysku to, to naprawdę sporo. E, tak też szukałem po piszczkach, szukałem właśnie w ten sposób, jak widzicie, za czternaście tysięcy nie ma nic ciekawego, ale gdyby był na przykład za e, powiedzmy te dziesięć tysięcy, to od razu bez wahania bym go kupił. Kupiłem dwóch walkoutów, jednego za pięć i pół tysiąca, a drugiego za e, pięć tysięcy. W tym, w tym momencie, kiedy nagrywałem, to chodzili po około sześć i pół, zaraz sprawdzimy, nie, pięć dziewięćset, sześć, pięć osiemset, takie minimalne, minimalne zarobki na nim, ale też właśnie jeżeli miałbym kogoś polecać, to patrzcie też na Walcotta. Jego jest bardzo dużo na rynku i przez to jego cena raz wzrasta, raz rośnie, raz wzrasta, raz rośnie, raz wzrasta, raz spada, więc skupcie się na jednym graczu, sprawdźcie, czy możecie na tym jednym graczu zarobić sporo. Takie, taką taktykę wam dzisiaj polecam, więc wypróbujcie ją sobie. Naprawdę da się wyciągnąć bardzo, bardzo dobrych graczy. Tak więc ten odcinek zbliża się do końca. Jeżeli podobał Ci się, to daj łapkę w górę, nie zapomnij zasubskrybować kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Wysyłam walkoutów, sprawdzam jeszcze, kto się sprzedał. Błaszczu oczywiście poszedł za dziewięć i pół e, i poszedł drugi Błaszczu za dziewięć i pół, tak więc dziesięć tysięcy zysku na tych dwóch graczach tylko. Także to by było na tyle. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Widzimy się już jutro w następnym odcinku. Trzymajcie się. Aha, jeszcze kupiłem Dawida Luiza za czternaście tysięcy, sprzedawałem za szesnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Tak więc to było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.